Siemano, witam was bardzo serdecznie, G4SKINS, moi drodzy, mamy prawie tysiaczka i dzisiaj lecimy od melodii do kosy, będziemy otwierać trzy, ewentualnie dwie skrzyneczki i będziemy od razu upgrade'ować to na koskę, mam nadzieję, że nam się uda. Pamiętajcie, kod promocyjny HEZIK macie plus 5% przy doładowaniu, ewentualnie wejdźcie sobie z pierwszej linki w opisie, a my nie przedłużając lecimy oczywiście na starcie, to może dwie takie skrzynki, nie będziemy tam od razu na trzech, ale zobaczymy, jak będzie dawać, jeżeli dali, o dobra, no w tym wypadku, moi drodzy, no to tak, ona nie opłaca nam się iść, więc musimy wziąć sobie teraz trzy, no może przesadziłem, mogłem w sumie wziąć dwie. Okej, ja rozumiem, że to jest na to 60%, ale to nie zmienia faktu, że mogłoby coś dać, ej, bo w sumie taka sytuacja jest, że nic jeszcze nie dostaliśmy oprócz tych. No i tutaj w sumie wcale też dobrze nie oddało, bo to... Ajajaj, moi drodzy, nie podoba mi się ta nasza sytuacja, która nas teraz napotkała, bo powiem wam szczerze, no liczyłem, że coś tutaj lepszego nam da. Dobra, 273, proszę, żeby przynajmniej teraz oddało, bo jak nie odda teraz, to naprawdę będzie lipa w ciul. Dobra, odda, odda, zajebiście, przynajmniej tyle, że mamy tę kosę, ale to i tak mimo wszystko jest na minus, bo dwa razy nam dało taki, no syf, po prostu dało nam SSG-ki, które kosztują po 25 groszy. Dobra, lecimy może po te dwie skrzyneczki. Jezu, dlaczego te SSG-ki nas tak prześladują? Tak to nawet nam w sumie na testowaniu skrzyneczki tyle tych SSG-ów nie poleciało, co teraz. No okej, jest neonowa rewolucja, ale to 80 zł. A nawet 108, bo w sumie tutaj, moi drodzy, w lepszym stanie, no ale co, no tutaj już będzie 40% gdzieś, żeby ulepszyć na kosę? No coś takiego. Albo może rękawice, no ale nie, to jest do kosy, więc musimy mieć kosę mimo wszystko 36%, no jest to mało, ale żeby to siadło przynajmniej, żeby to siadło, proszę. No i chuj, no dostaliśmy prawą stronę, moi drodzy. Ajajaj, no powiem wam, że nie jest dobrze. Nie jest dobrze, że skrzyneczka Melody totalnie nie oddaje nam właśnie na tym od tej skrzynki do kosy. No fajnie by było, jakby kosa siadła, tu SSG, który też również nie jest jakoś mega drogi. No co prawda 80 zł, no na jak SSG to jest bardzo drogi skin, no ale to, moi drodzy, nie zmienia faktu, że jest do dupy. Dobra, wpiszmy sobie od razu knife. O, najtańsza kosa 250, 28%. No, spróbujmy. No, Jezu, tak pięknie leciało w tą stronę i mówię, oho, może akurat siądzie, a tu jednym słowem wydymało nas, wydymało nas, no ale dobra, moi drodzy, no proszę, przynajmniej żeby tutaj oddało, nie? No nie, jest lipa, emeczka kosztuje z 20 zł, nie no, nawet 65, nawet 85, no ale co z tego, co z tego, moi drodzy? Dostaliśmy jedną kosę, to jest śmieszne, że aż głupie, powiem wam szczerze, bo myślałem, że ta skrzyneczka to akurat tutaj będzie fajnie oddawać. No co, lewa strona? Dobra, przynajmniej tyle, że doleciała.
No powiem wam tak, że osobiście na koniec mamy 527. Co prawda mieliśmy tysiaczka. Niestety nie wyszło. Jak sami widzicie, totalnie nie oddawała skrzynka tych SSG-ków, nawaliło nam aż tyle, że aż głowa mała. No ale niestety bywa i tak, a ja wam bardzo serdecznie dziękuję i mam nadzieję, że wam przynajmniej będzie tutaj lepiej siadało, bo mi skrzyneczka Melodii, o, totalnie nie oddawała. No ale to nic, bywa i tak. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do kolejnego. Siema!